Bardzo często dzieje się tak, że smoczek jest najlepszym przyjacielem naszego dziecka. Ale przychodzi taki moment, taki etap w życiu, że chcemy tę przygodę zakończyć. Angelika, Ty masz doskonałą wiedzę na temat w ogóle smoczków i podejścia do pożegnania się już z, z, ze smoczkiem, więc powiedz nam, jak do tego w ogóle się wziąć?
Na pewno musimy pamiętać, że smoczek nie powinien być odstawiany w trudnych momentach, to znaczy w momencie pójścia malucha do żłobka, czy w, jakiś, w momencie jakiejś hospitalizacji. To powinien być przemyślany moment. Rodzic czuje, czy to jest dobry moment. Rodzic najlepiej zna swoje dziecko i wie, czy najlepiej będzie radykalnie zakończyć tą przygodę, czy na przykład fajnie, jak on się zgubi, a, a może zapłacimy smoczkiem w, za super zabawkę, a może jak będzie to pożegnanie będzie po prostu delikatne, powolne, coraz rzadziej smoczek będzie podawany, więc to rodzic trochę musi wyczuć i popróbować. Ale musimy pamiętać o tym, żeby smoczek, ze, ze smoczkiem pożegnać się około szóstego miesiąca, to by było idealnie. Wiem, że czasem jest bardzo trudno, więc tak, taki ostatni moment, który dla mnie byłby dobry, to dwunasty miesiąc życia.